Czyli tak, witamy na turnieju gminnym w ping-ponga Gmina Warnice.
Piotr Wioniak?
Po prawej stronie zawodnik Piotr Wieniak, po lewej pan Zbyszek Delniak.
Tak.
Jest to nasz finał o Puchar Wójta Gminy.
Dokładnie.
Które się kończy na A K i wtedy można grać.
Niech wygra lepszy.
Niech wygra lepszy.
No.
Wiekowo spora różnica.
Dokładnie.
sześćdziesiąt dziewięć lat versus ile brat ma?
czterdzieści jeden?
czterdzieści jeden. Czyli mamy osiemnaście lat różnicy.
Dokładnie.
Zaczynamy. Stabilizator by się przydał.
Piotruś, ty mi kurwa
Żebyś wiedział, no.
Łapy mi się trzęsą po meczu.
wstyd nie przynieś.
<laughs> Nie tylko tobie, mi też.
Stawiałem na ciebie od początku.
<laughs>
Mówiłem, że...
My sędziujemy. Jestem.
Mówiłem, że jest dobry.
Wow. Na luzie, na luzie. Tyle.
Trzy, dwa.
Brawo.
Po trzy.
Bryza. Nic się nie stało, na luzie.
E. E.
Będziesz w wiadomościach. <laughs> Brawo.
Elegancko.
Jacy oni skupieni, jakie powolne ruchy pod tą piłkę mają, nie?
No, widać, nie?
<laughs> No. Zobacz, co tu się dzieje, patrz. Analiza stołu przed zaserwowaniem. <laughs>
Bezlitośnie analizują stół.
Podejrzewam, że jakbyśmy miarki im dali, to by mierzyli przed uderzeniem, wiesz? <laughs>
Może być.
Powinien być jeszcze, wiesz, pomiar wiatru, siły wiatru, tak dalej. <laughs> Ach, patrz.
Brawo.
Ale idą łeb w łeb.
Brawo, brawo Kłębek, ekstra. Super. siedem siedem.
Brawo.
Teraz, teraz Piotrek.
Eurosport jest jak chuj.
<laughs> Po osiem.
Ale mam wrażenie, że jeden raz wyszedł i drugą spodem.
Ja to po prostu muszę sobie teraz zobaczyć, my się dopiero rozgrzaliśmy.
Tak, ja nawet nic nie gadam, zmęczony.
No my jesteśmy w stanie wiesz, całą, całą noc.
Ja nie byłem na ja nie startowałem w tym turnieju.
To nic, no, wbij luz.
Jak powiesz kogoś, jak powiesz Koźlewskiemu, że przegrałeś, to ona powie, i co, i na chuj ci był ten trening? Bo jak mówiłeś jego wczoraj, mówię, Agata, muszę iść potrenować, bo ciężkie pogadać.
Yy, no nie. Dziadek.
Tak jak zawsze, na luzie.
Byłem wyjście.
Na luzie.
Ostatnio miałem kurwa dziewięć pięć w pierwszym secie.
Ach.
O to chodzi.
Ale dziadek ping-pong dobry, nie? Kurwa, siedemdziesiąt lat.
No tak, ale zauważyłem, że kierownik tylko przebija. Gdzieś tam zetnie czasami, ale skupia się na tym, żeby przebić.
Tak. No ale technicznie to robi i jemu to się udaje.
Właśnie, tak, właśnie o to chodzi.
Ale też potrafi przyiwanić.
Nie, nie napalaj się, wbij luz.
Pierwszy set oddałem.
Ale wiesz czemu? Szczerze myślałem.
No już stres go zjada.
Rzymianie.
Już jest w chwilowej sytuacji jest, wiesz, bo przegrywa jeden zero.
Luz, luz.
Jest w słabej sytuacji psychicznej teraz, bo zżera go stres.
Wiem.
Jeszcze tyle ludzi się patrzy, wiesz.
Kłębek, głowa, głowa.
Niech ochłonie.
Na luzie, trening.
Mm.
O to chodzi, luz. No luz, luz. Ochłoń.
A, tu się kameruje, tak ma być, wiesz, bezstresowo.
Nie, on z takich rzeczy nie wychodził, nie raz. Na luzie. Właśnie o to chodzi. Jeszcze.
Dla Rzymianina.
Jedzie na kiełbaskę?
Gdzie? Pewnie. O to chodzi.
Rzymianin wygrał. Wygrał w koło.
Aj, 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 aj.
Dobra, nic się nie stało. Zobacz, ile odrobiłeś, już na spokojnie.
Pierwszy set już zagrałem, jedenaście sześć się skończyło, mówię, kurwa, jakie szanse są.
sześć pięć.
W drugim secie jak wygrywał osiem zero, mówię, dobra, to na spokojnie gram.
Aj, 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 aj.
Więc tak na spokojnie tym razem.
Głowa, głowa.
Moment przerwa, bo tam leci piłka.
Oczywiście prowadzimy. dwadzieścia pięć na przegrałem.
Super, o to chodzi.
Z Tomkiem zagrałeś?
Nie grałem z nim. Dobra, luz, luz.
Ale ten...
Zapomnij o wyniku, graj swoje.
No, no.
Brawo, graj swoje, jest zero zero, graj swoje.
Ja nawet spokojnie
O to chodzi.
Bo żeby wybił za stół, to nie ma szans.
Pięknie, dawaj.
A za stół oni
Dalej zero zero, jedziemy. Net, powtórka. Super!
Szmyrło.
Luz, zero zero, dalej do końca.
Żadnego ale nie ma ten. Nie ma szans, znowu kurwa nie
zero zero. Nie, ja wiem, ja wiem, tylko tak go motywuję. zero zero. Nie, no motywuję go tak.
<laughs>
To mój brat.
Możesz trafiać jak chcesz.
Brawo!
Mistrzostwo mistrzowskie.
Naprawdę, mega.
Dziękuję bardzo.
Mega.
No, chwilę to.
Mega.
Jestem dumny, że mam takiego sąsiada. Tyle co.
Ale mega, mega, no. Super. No, no głów, głów, główka. Ze bo on tak ma, no.
To trzy słowa, panie Zbyszku, trzy słowa zwycięzcy.
Ale lepszy jest ode mnie. Trzy słowa.
Czy, czy lepszy? Nie wiem, pan wygrał.
Bardzo mi było mi miło zagrać w tym pięknym gronie.
Nam również.
A co więcej mogę powiedzieć? No, chociaż może kolega był lepszy ode mnie, ale mi się udało.
Gratulacje jeszcze raz. I tego się trzymamy. Wygrał najlepszy.
Doświadczenie, doświadczenie mi się wydaje wygrało.
<laughs>
I, i, i głowa.
No, dziękujemy. Finał udany.
Dokładnie, dokładnie.